Witam w kolejnym odcinku <clears throat> na moim kanale z cyklu Autokrytyk edukacyjnie. Dzisiaj kolejny odcinek odnośnie okien, jeżeli nam wieje z okna, odnośnie regulacji okna, pozycji trybu zimowego, letniego. Także zaczynajmy. <clears throat> Co tutaj można powiedzieć o samej regulacji? Część okien ma tą regulację, część okien nie ma tej regulacji. Tutaj widzimy, w tym skrzydle akurat jest ta regulacja, ale nie w każdym. Czasami jest tak, że w ramie nie ma, obydwie części okna nie mają regulacji, bo ta regulacja jest niemożliwa w przypadku na przykład takich regulowanych owalnych pokręteł, okrągłych, gdzie nie ma znaczników żadnych ani żadnych innych ustawień, powiedzmy, tego pokrętła. Tu musimy odróżnić od razu tak naprawdę różne metody regulacji tego trybu zimowego, letniego, dlatego że mamy praktycznie kilka rodzajów. Pierwszy rodzaj to są takie owalne tutaj te krzywki, które zamykają nam w okuciach okno. Tutaj mamy akurat okrągłą tą krzywkę. I tam, gdzie jest dłuższy, gdzie jest grubsza od środka ta krzywka, to w tym miejscu ustawiamy w stronę uszczelki okna na zewnątrz tą, tak jak tutaj mamy, regulacja jest też okrągła ze znacznikami, też taka owalna powiedzmy, to tutaj ustawiamy też, jeżeli znaczniki ustawiamy w stronę uszczelki okna, tak jak tutaj mamy uszczelkę powiedzmy okna, to ustawiamy te znaczniki, żeby były po tej stronie. No i mamy tak jak tutaj ze znacznikiem, o ja to przybliżę, na imbus tu jest śruba. Tutaj jest ustawiony akurat tryb uniwersalny, nie trzeba nic zrobić przy nim. Jeżeli ktoś nie chce kręcić przy oknach, to ja raczej polecam taki tryb, bo ustawiając tryb zimowy czy letni musimy niestety przestawiać niestety te regulatory, które są tutaj, powiedzmy te krzywki. Także tutaj jeżeli mamy znacznik u góry, to jest pozycja uniwersalna, znacznik od strony uszczelki, czyli po prawej stronie, to nacięcie tutaj u góry, jeżeli będziemy mieli, widzimy takie kółeczko, wycięcie powiedzmy, to będzie tryb zimowy, a jeżeli przekręcimy w stronę wewnętrza pomieszczenia, no to będziemy mieli tryb letni. Aczkolwiek warto to, szczególnie w starszych oknach, czy gdzieś, gdzie były zmieniane okna, zobaczyć, czy gdzieś kupujemy używane mieszkanie, zobaczyć, czy w ogóle, no, przepraszam za hałas, ale tutaj nam jakieś roboty także elewacyjne wykonują.
Także tutaj musimy zwrócić na to uwagę, tak jak tutaj mamy. Tak jak powiedziałem, w niektórych oknach tych znaczników nie będzie albo w ogóle nie będzie. Ja tutaj postaram się otworzyć to drugą część okna i pokazać, że tam ta regulacja jest albo nie ma wskaźnika, albo jest ograniczona, powiedzmy. Także jeżeli tak jak tutaj mamy do góry ten znacznik, to nacięcie to jest to pozycja uniwersalna. Ale są też te regulatory, które są bardziej owalne, czyli jajowate, no to tak jak powiedziałem, że jajowata krzywka tam, gdzie jest grubsza wartość, to musimy tak to ustawić. Także musimy pamiętać o tym. Ja postaram się jeszcze pokazać w innym oknie. Także zobaczymy w innym oknie, jak to wygląda. Tutaj mamy przykład regulacji w innym oknie i jak widzimy, idzie tu zauważyć taki mały, mały znacznik także u góry, aczkolwiek jest on dużo mniejszy tak naprawdę. I tu jest okno, tutaj mamy okno oczywiście z uchyłem do góry, czyli rozwierno-uchylne. Jest taki mały znacznik, aczkolwiek jest on bardzo mało widoczny. Jak będzie zabrudzony, to praktycznie będzie niewidoczny. Też jest regulacja na imbus, także przejdźmy do jeszcze innego okna, zobaczymy, jak to wygląda. W innym oknie będzie wyglądało, także za chwilę się udamy do innego okna. No i tutaj mamy kolejne okno. Jak widzimy, ja postaram się to uchwycić. Jest także mały znacznik, takie kółeczko u góry. W tym miejscu tutaj u góry. Ale jest ono bardzo mało widoczne. I to jest okno też uchylno-rozwierne. <clears throat> Tak jak poprzednie. No i tutaj oczywiście też regulacja. Kółeczko, jeżeli będzie w stronę uszczelki, to jest to tryb zimowy. Na zewnątrz, no to będzie to tryb letni. A jeżeli jest tak jak tutaj u góry bardziej, na górze, to jest to tryb uniwersalny. Jeżeli ktoś nie chce kręcić przy oknach, tak jak powiedziałem, nie chce tego regulować, to warto to zostawić, powiedzmy, tak jak jest, bo pamiętajmy jeszcze o tym, że regulując to nie możemy zapomnieć, przestawiając tryb zimowy później na tryb letni, dlatego że uszczelki w trybie zimowym, one są bardziej dociskane, także dosyć łatwo nam się tutaj zdeformują, czyli całkowicie nam się zrobią się płaskie i będziemy musieli albo wymienić uszczelki w oknach, albo całkowicie, powiedzmy, Te uszczelki wymienić, tak jak powiedziałem, albo no pamiętać o tym, żeby te tryb letni, zimowy przestawiać wiosną, jesienią, powiedzmy jesienią na tryb zimowy, wiosną na tryb letni, gdyż na trybie zimowym te uszczelki są dociskane bardziej i nam się sprasują po prostu i po jakimś czasie nie będą się nadawać tylko do wymiany praktycznie, także musimy pamiętać o tym, że tutaj mamy w zależności od, tak jak tutaj, tu są małe znaczniki, ale na niektórych oknach te znaczniki są zazwyczaj także takie wycięte kółeczka. No i po tej stronie, co jest po stronie uszczelki, jak będzie, no to jest tryb zimowy na zewnątrz. Tutaj od strony ramy otwierania w stronę będzie to wycięcie okrągłe, ten znacznik to będzie tryb letni. No albo nas kolejny też spotykane znaczniki owalne, czyli tam, gdzie będzie powiedzmy od średnicy, od środka będzie dłuższy, grubszy, to w tą stronę to będzie zaznacznik robiło, czyli w stronę uszczelki, jeżeli to będzie przekręcone, dłuższa część to będzie tryb zimowy, w stronę klamki tutaj na zewnątrz tryb letni. Jeszcze są oznaczniki takie, które mają obramówkę taką dookoła, ale to też musimy się przyjrzeć najczęściej instrukcji w oknie, ale to są najczęściej spotykane właśnie te ze znacznikami wyciętymi albo te owalne. Także to by było na tyle w tym odcinku takim o trybie zimowym, letnim okna, regulacji tego okna, żeby nam nie wiało. Jeżeli ktoś nie chce przy tym kręcić, to warto zostawić w uniwersalnym trybie te znaczniki w stronę u góry, po środku, tak jak tutaj jest mniej więcej. I wtedy nie musimy nic już robić na zimę ani na lato. Także dziękuję za uwagę, do usłyszenia do następnego odcinka.